My name is Monika Śledz uh, Here in the hostel, we work with uh, Fundacja Nam for the uh, last month. The foundation is quite close on everyday basis. I work with Foundation Understanding and One World One Heart. We are working together in a coalition to help the Ukrainian refugees. In this place, we need a lot of. Things. It was an abandoned building, so we need to paint, we need to do the plumbing uh, work because on the upper floors we don't have hot water. Naturalnie, takie wszystko jestem przez Fundacji wolno nam. Na ten moment to y, potrzebujemy y, środków, żeby móc za, zapewnić renowacje i remonty. To jest. Y, Nieustające, to jest bardzo stary budynek, zabytkowy, o to, żeby nas było styczne na utrzymywanie takiej liczby psychologów, żeby faktycznie jakby wszyscy, wszyscy mieszkańcy zostali objęci pomocą. Potrzebujemy też cały czas na bieżąco środki czystości i kosmetyki tym podobne rzeczy. O tego schodzą niesamowite ilości. Nie ma na przykład komód, nie ma takich, takiego miejsca, że można było wypakować te rzeczy z walizek, że tak naprawdę oni ciągle mieszkają w tych walizkach. Мне тут все подобається, люди дуже добрі до українців і взагалі, але в деяких кімнатах немає ліжок і тільки це. Так и сложилось, что на, нашу, на наш город напали, и с первых дней было очень страшно находиться дома. Нас бомбили две недели, поэтому было очень страшно, и я не выдержала и решила уехать. К сожалению, мои родители остались в городе. Я понимаю, что здание очень не приспособлено к жизнедеятельности людей, поэтому не хватает в комнатах. jak po mnie niewielkich dla wierzchniej odzieży, żeby było, powiesić kudarta, ponieważ my wieszamy rzeczy na bułce naszych krawacie. To become a volunteer and uh, work it with us, uh, you have a few options. First, you just can come here, and we are open to everyone. Uh, and uh, as well, is possible to Uh, film uh, form, uh, on uh, Facebook, Fundacja Wolno nam uh, webpage.